Wiedźmin, ikona światowego gamingu, zdecydowanie największy sukces polskiego game devu. W tym materiale zastanowimy się, co sprawiło, że ta polska seria zdobyła serca milionów graczy na całym świecie. Czy to wyjątkowa fabuła, immersyjny świat, a może coś więcej? Coś, co sprawia, że gracze wracają do tej gry nawet po latach. Przyjrzyjmy się temu fenomenowi z bliska. Wiedźmin, tajemnica sukcesu. Historia Wiedźmina zaczyna się na długo przed premierą gier.
Drew you to want to create The Witcher?
For me, it's still it is a great mystery of life. It was some impulse, something that came out of the sky.
W dziewięćdziesiątym czwartym roku Andrzej Sapkowski wydał pierwszą część Wiedźmina. Seria szybko zdobyła popularność w Polsce, a później także za granicą. Ale droga do światowego sukcesu była długa. W dwa tysiące siódmym roku małe studio C D Projekt Red wydało swoją pierwszą grę, Wiedźmin. Choć technicznie niedoskonała, gra zdobyła uznanie dzięki głębokiej fabule i klimatycznemu światu. Druga część, Wiedźmin dwa Zabójcy Królów, wyniosła serię na wyższy poziom, ale to trzecia odsłona, Dziki Gon, uczyniła ją legendą. Jednym z największych atutów Wiedźmina jest fabuła. To nie jest typowe fantazja o ratowaniu świata. To historia o ludziach i ich dylematach, o wyborach, które nigdy nie są proste. Gracze muszą podejmować trudne decyzje. Przykład? Wątek Barona Krwawego. Z pozoru potwór, ale czy naprawdę?
Kiedy muszę wybierać między mniejszym i większym złem, wolę nie wybierać wcale. Ale czasami stawka jest zbyt wysoka. Czasem trzeba wybrać większe zło, żeby uczynić małe dobro. Nie wiedziałem, że uratowanie sierot z wioski na moczarach doprowadzi do śmierci Anny. Nie przypuszczałem, że baron zostawi ciało żony i powiesi się na konopnym sznurze. Czasami trzeba podjąć decyzję i nie oglądać się wstecz.
Dajcie znać w komentarzu. Każde rozwiązanie budzi emocje. Co więcej, problematyka wiedźmińskiego świata, mimo że ma miejsce w średniowieczu, jest absolutnie ponadczasowa. Przecież w Wiedźminie również mamy dylematy finansowe, alkoholizm, wojny, rozterki miłosne czy brak tolerancji dla innych ras.
Nienawiści i uprzedzeń nie da się wykorzenić całkowicie. A w polowaniu na czarownicę wcale nie chodzi o wiedźmy. Ważne jest, żeby znaleźć kozła ofiarnego. Ludzie zawsze obawiali się odmieńców. Gdy czarodzieje opuścili Novigrad, ich gniew skupił się na innych rasach. Z dawien dawna największym wrogiem ludzi był nie cudzoziemiec, lecz sąsiad.
Ponadczasowość tej fabuły sprawia, że seria, której początki sięgają czterdzieści pięć lat wstecz, cały czas jest doskonale zrozumiała. A co z głównym bohaterem? Geralt z Rivii to postać niezwykła. Z jednej strony jest to cyniczny oraz zmęczony światem łowca potworów. Z drugiej człowiek z zasadami, który nie boi się walczyć o bliskich. To bohater, który nie pasuje do świata, w którym żyje.
Outsider, który próbuje znaleźć swoje miejsce w świecie pełnym chaosu i uprzedzeń. Gracze mogą kształtować jego charakter, czy będzie zimnym profesjonalistą, czy kimś, kto pomaga słabszym. Ta relacja między graczem a Geraltem to kluczowy element immersji, gdyż to od nas zależy, w którą stronę pójdzie główny bohater i jak potoczą się losy nie tylko jego, ale i innych postaci wokół. Jednak fabuła to nie wszystko. Ogromną rolę w sukcesie Wiedźmina odegrał świat gry. Od zniszczonego Velen, przez tętniący życiem Novigrad, aż po malownicze wyspy Skellige. Każda lokacja ma swoją unikalną atmosferę. To nie jest pusty, otwarty świat. Każda wioska ma swoją historię, a N P C czasem mają naprawdę ciekawe przemyślenia.
Jak żyjesz? Jak stonka. Siedzę cicho, nie rzucam się w oczy i wpierdalam kartofle.
Dodajmy do tego dynamiczną pogodę, cykl dnia i nocy oraz interakcję z otoczeniem. To wszystko sprawia, że świat Wiedźmina żyje i oddycha. Muzyka jest prawdziwym sercem Wiedźmina. Soundtrack stworzony przez Marcina Przybyłowicza buduje emocje na każdym kroku. Od epickich motywów bitewnych, przez melancholijne melodie Skellige, aż po spokojne ballady.
Na szlak moich blizn poprowadź palec, by nasze drogi spleść gwiazdom na przekór.
Muzyka idealnie oddaje klimat świata. To nie tylko tło, to integralna część doświadczenia. Każda ścieżka dźwiękowa wzmacnia emocje i dodaje grze głębi. Sukces gry wykracza szeroko poza świat gamingu. Serial Netflixa, cosplaye, fanarty, Wiedźmin stał się częścią popkultury. Ale co dalej? C D Projekt Red już zapowiedziało kolejną część gry z tego uniwersum. Już nawet zdążyło wywołać pewne kontrowersje, bo głównym bohaterem Wiedźmina cztery będzie, uwaga, kobieta. Sam osobiście uważam, że historia Ciri to będzie strzał w dziesiątkę, ponieważ moim zdaniem jest to równie nieszablonowa i ciekawie napisana postać, co sam Geralt. Wiedźmin to coś więcej niż tylko gra. To podróż po świecie pełnym emocji, dylematów i piękna. Fabuła, świat, postaci, muzyka. Wszystko składa się na naprawdę bardzo kompletne doświadczenie. Jeżeli się z tym zgadzacie, koniecznie dajcie łapkę w górę. I oczywiście napiszcie w komentarzu, co według Was czyni Wiedźmina wyjątkowym. Nie zapomnijcie też subskrybować, żeby nie przegapić przyszłych materiałów. Dzięki za oglądanie, cześć.